Pałac w Lubostroniu. Cenny zabytkowy pałac zbudowany w latach tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt pięć do tysiąc osiemset według projektu Stanisława Zawadzkiego. Jest to najlepiej zachowane i zarazem jedno z najlepszych dzieł tego architekta. Wzorem była sławna Villa Capra Antonina Palladia. Centrum budynku stanowi okrągła sala sięgająca poprzez całą jego wysokość i nakryta kopułą. Na kopule pokrytej blachą miedzianą figura Atlasa dźwigającego kulę ziemską. Dzieło Władysława Marcinkowskiego. Fronton pałacu zdobi podwójny portyk z czterema kolumnami jońskimi, podtrzymującymi trójkątny tympanum. Fasady ogrodowe, tylna i boczne, ozdobione są czterema półkolumnami z tympanonami, nawiązującymi do fasady frontowej. Sala centralna, rotunda, ma piękną posadzkę z różnokolorowego drewna, ozdobioną pośrodku herbami Polski i Litwy. Na ścianach cztery płaskorzeźby ze scenami z dziejów Kujaw. Bitwa pod Płowcami, królowa Jadwiga przyjmująca Krzyżaków w Inowrocławiu, bitwa pod Koronowem, zatwierdzenie planów budowy kanału Noteckiego przez Fryderyka Wielkiego. Pośrodku sali potężny, mosiężny żyrandol, na lewo od sali rotundowej kilka doskonale zachowanych mniejszych pomieszczeń, małe gabinety przykryte sklepieniami beczkowymi oraz niewielki gabinet narożnikowy nakryty kopułą z lunetami, z malowidłami przedstawiającymi symbole nauk. Astronomii fresków w pałacu byli wybitni malarze Franciszek i Antoni Smuglewiczowie. Do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku w pałacu mieścił się dom wczasowy. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego po gruntownym remoncie pałac stanowi ekspozycję stylowych wnętrz i mieści hotel turystyczny. W reprezentacyjnych pomieszczeniach odbywają się koncerty, pokazy, spektakle. W oficynie mieści się hotel, w stajni i wozowni restauracja i zaplecze. Obok pałacu znajduje się klasycystyczna oficyna, tak zwany Stary Pałac z ryzalitem i trójkątnym frontonem, a w sąsiedztwie także zabudowania dworskie, ozdobione kolumnami i gzymsami. Pałac otoczony jest pięknym parkiem o układzie regularnym, przechodzącym dalej w coraz to bardziej dzikie partie leśne.
Na terenie parku rosną ciekawe okazy drzew. Na północ od parku i pałacu zespół eklektycznych zabudowań folwarecznych z drugiej połowy dziewiętnastego wieku. Od osiemnastego wieku do tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku własność Skórzewskich, wychowywał się tu i później w latach trzydziestych dziewiętnastego wieku często przebywał poeta Stefan Garczyński, spokrewniony ze Skórzewskimi. Pod koniec tysiąc osiemset trzydziestego pierwszego przybył tu na krótko Adam Mickiewicz.